Jedni walczą z magicznymi niedźwiedziami, inni udają rycerzy w średniowiecznych Czechach, a jeszcze inni rozwiązują paranormalne zagadki. A ja, no cóż, ja roznoszę paczki w świecie wdarcia śmierci.
Mistake. Don't be so serious. Don't be so serious. Don't be so serious. Don't be so serious.
Zapraszam Was do wideofelietonu na temat Death Stranding. Dotyczy ona podstawowej wersji gry, a nie Director's Cut i zawiera spoilery. Poczujcie się ostrzeżeni. Death Stranding to gra co najmniej dziwna. To pewnie wiecie po trailerach i wielu recenzji na YouTubie. Zrecenzowanie w pełni tej gry jest trudne, jak nie niemożliwe. Aczkolwiek w mojej głowie Death Stranding tylko zyskuje, od kiedy ją przeszedłem. Myślę, że spojrzenie na nią po 4 latach od premiery daje pewną perspektywę. Ta gra po prostu starzeje się niczym dobry winiarz. Nie chciałbym w tym materiale recenzować jej, bo jest to jak wspinaczka wysokogórska. Jeden błąd i jestem na dnie. Jednak dalej chciałbym podzielić się moją refleksją na jej temat. Bo kurczę, ale ta gra jest równie szalona, jak i genialna. Recenzowanie gier w ogóle ostatnio stało się arcytrudne. Wiele gier spotkało się ze zmasowaną krytyką na ich premierę. Na przykład Diablo 4 zostało zmiażdżone na Metacriticu. Mniej poważna, ale podobna sytuacja miała miejsce ze Starfieldem. Nie grałem w te gry, trudno mi powiedzieć, czyje zdanie jest słuszne, krytyków czy graczy. Ale to, co chcę powiedzieć, to, że według mnie pewnie żadne nie jest. Założę kaptur, bo zanosi się na deszcz krytyki. Żyjemy w czasach, gdy gry recenzują ludzie, którzy przeszli grę w najszybszym możliwym czasie, praktycznie je speedrunując, ponieważ już za rogiem czeka kolejny tytuł. Z drugiej strony mamy graczy, którzy w przypływie hype'u czy hejtu dają tą jedynkę czy dziesiątkę. Jak w tym wszystkim zrecenzować grę o niespiesznym dowożeniu paczek?
Pamiętasz, jak to robić? Musisz zamknąć oczy i wyobrazić sobie cel.
To, jak wiele jest filmów pod tytułem Wróciłem do Death Stranding, tylko pokazuje, że to nie jest gra, którą można zrecenzować od tak po łebkach. To gra, która zostaje w głowie na długo. Recenzenci ostatnio podzielili się na dwa obozy. Pierwszy chce, aby recenzje były jak najbardziej obiektywne, punktujący grę za każde niedociągnięcia. Drugi natomiast, że recenzje są zawsze subiektywną oceną recenzenta i nawet największy krab ma prawo się komuś podobać bez uzasadnienia. Myślę, że gra Death Stranding jest wybawieniem z tego dylematu. Technicznie ta produkcja wygląda świetnie. Mamy tu chyba najlepsze odwzorowanie postaci, jakie kiedykolwiek doświadczyłem w grze komputerowej. Podobnie jest z krajobrazami. Bosko wyglądają góry, potoki górskie i przeszkody terenowe, tak, że aż chce się je zdobywać. W ogóle czuć w tej produkcji pewną filmowość. Mechanika noszenia paczek też jest super dopracowana. Waga, ułożenie paczek na plecach sama, wiatr, rodzaj podłoża, to wszystko ma wpływ na stabilność sama i czy nie wywinie przysłowiowego orła. Ale pomimo tych zalet, gra jest krytykowana przez graczy. Czemu? Przez nudną pętlę gameplayową, pojazdy, którymi możemy skutecznie poruszać się tylko po drogach lub ścieżkach, bo w offroadzie jeździ się tragicznie. Walka i strzelanie pozostawia dużo do życzenia. Strzela się tu jak z pistoletu na wodę. Nie dające się przyspieszyć cutscenki, których jest mnóstwo. No i ten interfejs. Męczyłem się z nim przez pierwsze kilka godzin, dopóki nie zrozumiałem, jak on działa. A nawet jeszcze nie poruszyłem tematu pokręconej historii. Mamy tu dzieci w słoikach, postarzające deszcze, sieć internetowa, która drukuje budynki, pojazdy, przeciwnicy, którzy są uzależnieni od roznoszenia paczek, broń z krwi i ekskrementów, wreszcie wynurzeni i plaże. To wszystko tworzy taki mętlik w głowie, że trudno coś z tego zrozumieć. Absurdalne questy i fabuła czasami tak naciągana i dziurawa, jak znoszone spodnie wielbiciela WoWa. Nawiązania od sasa do lasa, które tylko pozornie trzymają się kupy. Na przykład odradek, wzięty wprost z książki Kafki, czy wierzenie Egipcjan o życiu pozagrobowym. Wydaje się to wszystko bardziej z przypadku niż zaplanowana, spójna wizja. Wygląda to, jakby Kojima otwierał encyklopedię na losowych stronach i łączył elementy, które tylko oscylowały wokół konceptu śmierci. Nie grałem w żadne inne gry Hideo Kojimy, więc jestem w miarę obiektywny w ocenie jego twórczości. I gdy ktoś mówił, że DS to gra bardzo Kojimowa, to niewiele mi to mówiło, ale mogę przyznać, że to dzieło autorskie, jak film czy książka. Oprócz szalonej fabuły jest jeszcze coś bardziej Kojimowe, a jest to podejście do tematu. Bo w grze co chwilę miesza się patos ze swoistym humorem i branie siebie za bardzo poważnie. A może to Kojimowy sarkazm?
Jest to bardzo charakterystyczne, stąd ciężko przejść obojętnie obok Death Stranding. Albo się to kocha, albo nienawidzi. I wiecie co? To wszystko jest prawdą, ale ja uwielbiam Death Stranding. I gdybym miał być obiektywny, musiałbym dać tak z 5 na 10. A tak, według mnie jest to gra na spokojnie 9 na 10. I nie mam żadnych, absolutnie żadnych obiektywnych argumentów stojących za tym. Jedynym argumentem, jakim mam, to to, że momentami czułem w tej grze coś, co było unikalne i po prostu zajebiste. Te momenty, gdy schodzisz z góry po walce z wynożonymi, wokół ciebie piękne widoki, a w słuchawkach brzmi Low Roar. Te momenty potrafią wywrócić skalę ocen do góry nogami. Te postacie, z którymi się zżyłem, ich charaktery i relacje wywalają na pysk wszystkie gadki obiektywności. I ja wybaczam te dziury w fabule, te kiepskie pojazdy i nie trzymające się kupy pomysły. Bo w pewnym momencie to wszystko kliknęło i bynajmniej powodem tego faktu było wyjaśnienie fabuły. Ja dalej nie wiem, czym są do końca wynorzeni, co to jest plaża i po co to wszystko. Jedynym powodem były te krótkie momenty silnych emocji, silne, pozytywne, jak i negatywne emocje. To coś, co branża growa niestety ostatnio unika. Te górki i dołki dodawały charakteru tej grze. Tworzyły coś, co wymuskane produkcje AAA, optymalizowane na zarobki nigdy by nie zrobiły. I dlatego to doceniam. Doceniam wizję, która była ryzykowna i która dla mnie się sprawdziła. Ale rozumiem, jeżeli u ciebie ta gra nie kliknie i wtedy zostają negatywy. Możemy znieść wiele w grze, jeżeli są w niej takie momenty, że jeszcze tygodnie po przejściu gry zostają ci w pamięci. To momenty czystej subiektywności. To sytuacja intymności, relacji między odbiorcą a dziełem. Współgra to idealnie z tematyką gry, jakim są połączenia międzyludzkie. Tak, emocjonalnie zżyłem się z tymi bohaterami, dlatego że zachowywali się realistycznie, mieli swoje cele i emocje i tak jak ja nie wiedzieli za wiele o otaczającym ich świecie. I tu dochodzimy do wniosku, że może wrzucanie wielu konceptów do jednego gara miało swój cel? Może to celowe budowanie świata. Świata nieprzyjaznego, tajemniczego i absurdalnego. Absurdalnego, jakim jest życie i śmierć.
Wiele recenzentów zwraca uwagę na to, że Death Stranding mówi o relacjach i połączeniach. I tak, jest to prawda. Cały gameplay i mechanika budowania elementów na mapie wspiera to poczucie jedności z innymi graczami. Obiekty na mapie pojawiają się też u innych graczy, pomagając im w wędrówce. Ileż to razy dziękowałem w duchu za postawiony most lub tyrolkę. Prosta mechanika, a jak bardzo zbliża graczy do siebie. Jednak DS nie jest nigdzie jednoznaczne. Są w niej aluzje, że te połączenia mogą być też ciężarem. W ciągu pierwszej godziny gry dostajemy kajdanki, które służą jako komunikator w Bridges. Takich aluzji jest więcej. Połączenie całej sieci powoduje tylko pogorszenie temporalnych deszczów. Sam na końcu gry oddala się od wszystkich i planuje mieszkać w swojej samotni. Więc jak to jest? Zgoda buduje, czy jednak nie jest taka dobra? Dla mnie gra Death Stranding jest bardziej o naszych relacjach ze zmarłymi i naszej chorej fascynacji życiem pośmiertnym. Sama idea życia pośmiertnego wynika z niepogodzenia się z odejściem bliskich osób. Ten koncept w grze oddaje plaża, czyli stan pomiędzy życiem a śmiercią. Główny bohater może przedostać się do tego świata, a nawet w nim utknąć, tak jak może utknąć w rozpamiętywaniu zmarłych i smutku. W realnym świecie każdy, kto umiera, budzi się na plaży i ma możliwość przejścia w prawdziwe zaświaty albo wpływać na życie ludzi jako wynurzeni. Ciekawy zdaje się lore gry na ten temat, ponieważ gra tłumaczy to w ten sposób, że wynurzeni chcą połączyć się z własnym ciałem, de facto stać się z powrotem żywymi, a połączenie materii i antymaterii powoduje wybuch. Ale nigdzie w grze nie ma wyjaśnienia, czemu atakują żywych ludzi. Wynurzeni to dla mnie metafora wszystkich emocji i stanów depresyjnych po czyjejś śmierci. Mogą one zaciągnąć cię wprost na plażę, a nawet unicestwić. Tę teorię wzmacnia zachowanie bohaterów na chiralium, substancji wywodzącej się z zaświatów. Powoduje ono wprost łzawienie oczu. Łzy są efektem kontaktu z zaświatami. No prostszej metafory nie można było zrobić. Sam jako repatriant ma umiejętność powrotu z plaży, co w praktyce oznacza nieśmiertelność. Można stwierdzić, że jest to cecha fantastyczna, ale nie dla Sama, ponieważ on pożegnał wszystkich swoich bliskich. Życie w realnym świecie nie ma dla niego sensu, dopóki nie dostaje zadania uratowania Amelii, która ma dla niego status przybranej siostry. To jedyne, co trzyma go przy życiu. Sam po drodze odrzuca możliwość wejścia w relacje z innymi, na przykład z Fragile. Jego przywiązanie do zmarłych powoduje jego samotność.
Innym sposobem na odgadnięcie tajemnicy Death Stranding jest zrozumienie, czym jest odradek. Nie skanera, a tego tu. Tak, odradek z krótkiej historii Franza Kafki zawitał wprost do DS. Odradek to szpula w kształcie gwiazdki z wystającą poprzeczką. Nie ma on żadnych funkcji, wygląda jak część całości, ale nią nie jest. W historii Kafki nabiera ono cech ludzkich, potrafi chodzić na dwóch nogach i komunikować się. Mogą to być cechy nadane przez jego właściciela, czyli nienazwanego głowę rodziny. Co to wszystko oznacza, spytacie? Nikt do końca nie wie, co miał na myśli Franz Kafka, tworząc historię o odradku. Aczkolwiek z jego historii i to, że jest użyty bezpośrednio w grze, oznacza, że jest on ważny dla całości tej produkcji. Przez to, że odradek nie ma żadnej wartości utylitarnej, nie może umrzeć, gdyż wszystko, co umiera, miało jakiś cel. Jego czas stoi w miejscu. To widzimy już pewne połączenie z grą. Bohater historii, czyli głowa rodziny, zdaje sobie sprawę ze swojej śmiertelności, myśląc o odradku. Można pomyśleć, że cechy ludzkie odradka są przypisane przez bohatera, bo on stracił kogoś ważnego w rodzinie. I owszem, wśród różnych interpretacji historii Kafki jest interpretacja psychoanalityczna. Na ten trop wskazuje też gra, pisząc o małym chłopcu, który chował swoją zabawkę na sznurku i znów przyciągał do siebie, gdy jego mamy nie było w domu. Był to sposób kompensacji traumy czy dyskomfortu psychicznego spowodowanym brakiem bliskiej osoby. Odradek też jest taką kompensacją w wieku dorosłym. Jest materializacją stłumionej, wypartej pamięci o traumie. W tej koncepcji cała plaża, wynurzeni i chiralium i ogólnie wdarcie śmierci może być zrozumiane jako materializacja pamięci. Obiekty na plaży istnieją w rzeczywistości, w subiektywnej rzeczywistości, gdzieś na skraju naszej świadomości. Ta historia uzupełnia większość niezrozumiałych rzeczy w Death Stranding. Na przykład to, że plaże zawierają całą przeszłość człowieka, bo de facto są materializacją pamięci o przeszłości. W tej koncepcji Death Stranding wyraża generalnie ludzką tęsknotę za bliskimi osobami oraz walkę z byciem zapomnianym i upływającym czasem. Możliwe też, że jest to wątek biograficzny. Kojima w 2009 roku stracił bliskiego przyjaciela Satoshiego Ito, któremu dedykował grę Metal Gear Solid Peace Walker. Zmarł on po wieloletniej walce z rakiem. Na raka umiera też prezydentka Strand, której całe ciało pokrywa się czarną ropą. Można więc połączyć kropki i stwierdzić, że z tej żałoby urodziło się Death Stranding. Więcej o relacji tych dwóch wielkich artystów znajdziecie w linku w komentarzu.
Szczerze mówiąc, topos ludzkich połączeń w tej grze jest mocno wyeksploatowany. Ja zwróciłem uwagę na jeszcze coś ciekawego. Otóż na wątek Homo Ludens. Ta koncepcja nie jest wymyślona przez Kojimę, jest zaczerpnięta z książki Johanna Huizingi. To koncepcja, że u podstaw ludzkiego działania znajduje się zabawa, gra i współzawodnictwo. Od starożytnego Egiptu ludzkość grała w gry, np. w Senet, czyli najstarszą grę planszową. W starożytnej Grecji kultywowane były sporty i rywalizacja. Ludzkość od kiedy pamiętamy zajmowała się urozmaiceniem sobie życia przez gry i zabawę. To dosyć znamienne, że ten wątek jest poruszany w grze o roznoszeniu paczek. Myślę, że Kojima przed stworzeniem swojej pierwszej gry poza murami Konami stwierdził, że zrobi najlepszą grę z najgorszego tropa w grach komputerowych, czyli fetch questów. Znacie te zadania w grach, gdzie trzeba coś przynieść, gdzieś pójść. To znienawidzone przez rzesze graczy zadania poboczne. Praca kuriera kojarzy się z mozolnym i nudnym zajęciem, a tu jest podniesiona do rangi głównej pętli gameplayowej. Kojima stara się prężyć muskuły i mówić, no, ja potrafię zrobić grę nawet z tego. Ale też chcę pokazać, że nieważna jest tematyka. Człowiek potrafi zgamifikować prawie wszystko. Dajcie mu tylko elementy rywalizacji i wirtualne punkty. Pytanie, czy zdobywamy lajki dlatego, że rywalizujemy, czy rzeczywiście chcemy pomagać innym. Takich toposów w DS jest naprawdę dużo. Jeżeli ktoś chce, można się tu dokopać do ciekawych przemyśleń. I ludzie, którym nie podobała się gra, stwierdzą, no ale po co? A inni skwapliwie wsiądą do wagoniku z hypem. Wszystkie tłumaczenia sprowadzają się do jednego – emocji. I dlatego recenzje są zawsze z gruntu subiektywne, bo nie możemy wytłumaczyć swoich emocji w sposób obiektywny. Staranie się na siłę na obiektywizm to poza, w której tylko przykrywamy emocje technobełkotem. O Death Stranding można jeszcze długo mówić. Jednak skończę tutaj, ponieważ chcę, abyście doświadczyli tę grę sami i podzielili się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Ciekaw jestem, jak odbieracie tę grę i czy podobał się Wam ten materiał. Jeżeli podobał Ci się ten materiał i chciałbyś polecić go szerszej widowni, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i hitnij dzwoneczek. See ya!